Dzień dobry widzowie, nie zapomnijcie zobaczyć wczorajszego testu jazdy próbne z nowym Hyundaiem Elantrą. Teraz oprócz poniedziałku będziemy publikować także testy w piątki o godzinie dwudziestej, także zapiszcie w kalendarzu. W dzisiejszym odcinku NaPoboczu nadchodzi nowy Opel Corsa O P C, a także Audi A sześć e-tron oraz Alpha Wolf Plus. Zaczynamy. W gamie marki z Ingolstadt debiutują kolejne samochody elektryczne, a tym razem elektryczny odpowiednik popularnego Audi A sześć z dopiskiem e-tron. Póki co jest to jedynie pojazd koncepcyjny, ale Audi, podążając obroną, Podążając obraną niedawno strategią, prawdopodobnie w wersji produkcyjnej zaprezentuje bardzo podobny samochód. Tak było przynajmniej ze świetnym Audi e-tron G T czy Q cztery e-tron. Bez wątpienia nowy sedan prezentuje się świetnie, posiada opadającą lekko linię dachu jak w czterodrzwiowych coupé, a styliści zawarli tu ciekawe smaczki stylistyczne, które dodają mu charakteru. Auto ma zadebiutować oficjalnie podczas zbliżających się targów motoryzacyjnych w Szanghaju i będzie zbudowane na tej samej płycie podłogowej co Audi e-tron G T oraz Porsche Taycan, czyli P P E. Niemcy co prawda szykują już kolejną generację płyty podłogowej dla aut elektrycznych, ale ma ona zadebiutować w perspektywie kilku najbliższych lat. Do dyspozycji klientów zostaną oddane dwa rodzaje napędu, na tylną oś oraz na cztery koła. Dostępne będą także dwa rodzaje baterii oraz różne specyfikacje silników elektrycznych. Więcej informacji na temat tego modelu niebawem. Wraz z ostatnią generacją Opla Corsy w dwa tysiące dziewiętnastym roku zniknęła także sportowa etykieta O P C. Jest jednak dobra informacja dla fanów tej wersji. Można liczyć na powrót gorącego hot hatcha. Póki co brytyjski odpowiednik Opla ogłosił nadejście wersji V X R, więc logicznym byłoby wprowadzenie w Europie wariantu O P C. Błyskawicznie w sieci pojawiły się wizualizacje prezentujące możliwy wygląd takiego samochodu, który niestety zgodnie z najnowszymi strategiami koncernu Stellantis byłby elektrykiem. Dodanie tego emblematu oznaczałoby dorzucenie bardziej sportowego pakietu stylistycznego, w którego skład wchodzą zderzaki, progi oraz lotka na klapie bagażnika. Wloty powietrza również byłyby potężniejsze. Jak z mocą? I tu pytanie. W Wielkiej Brytanii Corsa V X R ma cechować się taką samą mocą jak zwykła e-Corsa, czyli sto trzydzieści sześć koni. Zdaniem producenta Corsa E O P C ma skupiać się na przyjemności z jazdy, a nie na osiągach. Chodzi tu o optymalizację układu jezdnego czy układu hamulcowego. Auto ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zaledwie miesiąc po zaprezentowaniu swojego całkowicie elektrycznego pick-upa Alfa zaprezentowała nieco większy wariant nazwany Wolf Plus. Pojazd jest zasadniczo rozszerzoną wersją standardowego Wolfa z niewielką kabiną. Tu przedział pasażerski jest dłuższy niż w modelu standardowym. Podstawą nadal jest ta sama platforma co Jax. Pick-up może być wyposażony w akumulator o pojemności siedemdziesięciu pięciu lub osiemdziesięciu pięciu kilowatogodzin, który zapewnia zasięg wynoszący maksymalnie sześćset kilometrów na jednym ładowaniu. Dostępne będą różne konfiguracje silników, które przesyłają moc na przednie lub wszystkie koła. Alfa nie ujawniła jeszcze wymiarów Wolf Plus, ale potwierdziła, że paka będzie miała taką samą pojemność jak do tej pory. Firma spodziewa się, że rozpocznie dostawy swojego modelu nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Dynamiczny rozwój pojazdów elektrycznych z serii E Q jest nadal kontynuowany przez Mercedesa i po premierze najnowszego E Q S-a zbliża się debiut kolejnego modelu, a mianowicie kompaktowego crossovera E Q B. Model zostanie oficjalnie zaprezentowany już osiemnastego kwietnia na targach w Szanghaju. Będzie to zatem elektryczny odpowiednik Mercedesa G L B. Ma charakteryzować się bardzo podobną pudełkowatą stylistyką, zabudowaną atrapą chłodnicy, poprawiającą własności aerodynamiczne, nowym oświetleniem L E D oraz nowymi zderzakami. Na pokładzie znajdą się nowocześniejsze systemy wspomagające kierowcę, łącznie z układem półautonomicznej jazdy. Auto powstanie na modularnej platformie podłogowej M E A E V A dwa, podobnie jak jego mniejszy brat. W ofercie znajdą się akumulatory od sześćdziesięciu do stu dziesięciu kilowatogodzin, oferujące minimalnie czterysta kilometrów zasięgu na jednym ładowaniu. Do tego trzy opcje układu napędowego o mocy dwustu, dwustu sześćdziesięciu ośmiu i trzystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Choć teoretycznie ten Triumph Stag oraz Morgan wyglądają zupełnie zwyczajnie, to jednak skrywają swój elektryczny sekret. Zostały zmodyfikowane przez firmę Electrogenic specjalizującą się w konwersji klasycznych pojazdów w elektryczne. Stag nie ma już swojego oryginalnego trzylitrowego silnika V osiem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, ponieważ jest napędzany bezszczotkowym silnikiem elektrycznym o nazwie Hyper nine. Połączony jest z oryginalną czterobiegową manualną przekładnią i generuje sto dziewięć koni i dwieście trzydzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego, które przesyłane jest na tylne koła. Akumulator ma pojemność trzydzieści siedem kilowatogodzin i jest zamontowany dokładnie tam, gdzie wcześniej znajdował się benzyniak. Tak samo stało się z silnikiem Morgana, który zasilał pojazd od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Moc dostarczana jest teraz przez ten sam silnik elektryczny, co w Stagu w identycznej konfiguracji. Akumulator o pojemności trzydziestu siedmiu kilowatogodzin przejeżdża na jednym ładowaniu do dwustu czterdziestu kilometrów. Dziś chyba przyda się solidny detoks od elektryków. Mam coś dla Was, a mianowicie wystawione na sprzedaż B M W M pięć jeszcze sprzed ery elektryfikacji i downsizingu, napędzane wolnosącą jednostką V dziesięć. Ten egzemplarz wystawiony na aukcję Bring a Trailer pierwszy raz został zarejestrowany na Florydzie. Nadwozie jest pokryte lakierem w kolorze Interlagos Blue Metallic, a samochód jest osadzony na dziewiętnastocalowych aluminiowych felgach z oponami Continental. Na liście wyposażenia znajdują się podgrzewane i elektrycznie regulowane przednie skórzane fotele, system multimedialny iDrive z nawigacją, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja i tempomat. Niewątpliwie największą zaletą M pięć E sześćdziesiąt jest oczywiście jego pięciolitrowy silnik V dziesięć o mocy pięciuset koni mechanicznych. Z nim sprzężona jest siedmiobiegowa automatyczna skrzynia napędzająca tylne koła. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność. Zobaczcie poniedziałkowy test hybrydowego Forda Kuga, a także wspomniany wczorajszy test Hyundai'a Elantra. Jutro kolejny odcinek napoboczu oraz top, a w poniedziałek nowy test Mercedesa klasy S. Do zobaczenia.